Bo, a sam frikilujesz. Sam frikilujesz.
Tak, ja freekiluję, ale ty za co zabiłeś?
F D, zamknij ryj, bo ci z zaraz wydupiesz, szmato mała.
Ja przyjmuję prowadzenie po otworzeniu C S bez ru...
Zamknij mordę.
Jaki człowiek!
Nie, nie ma rządzenia.
Za co ich lejesz?
Granat w łapie.
Nie, ja ich zabijam. Człowieku, nie frikiluj, naucz się grać w to.
Zamknij mordę.
No ale on ciągle frikiluje.
Freekilowanie jest fajne.
No właśnie, dobrze mówi ziomek.
No, dokładnie fast.
O, a jakiś F D szmata.
Ja pier...
Freekilowanie nie jest fajne. Masz nie freekilować. No i za co go zabiłeś?
Yy, strzelał we mnie za W P. Strzelał we mnie za W P.
Jakby trafił, to już byś nie żył.
Zamknij mordę.
No a wcześniej za co zabijałeś?
No, ale nie trafił. Gdzie on jest?
Poszedł do Tesco, wiesz?
Morda, bo dojadę.
Haha.
Weź.
Ryjka na laszu.
Morda cioto.
O, żal mi cię. Soluba?
No to chodź na kosy.
No, no dobra, Pek, gdzie mieszkasz? No to dziecko się przestraszyło?
Nie. Ja we Wrocławiu.
No to powiedz. Kurwa. Żal, bo jakby takie lamusy mieszkały w Poznaniu, no to nie wiem, co to byłby za miasto.
I tak jest zjebane dzięki takim jak ty.
Odezwał się.
Gdzie jest ten głupiec?
Dobra, koniec freekilowania.
To prowadź ktoś.
Ja poprowadzę.
Prezenty dawać.
Nie koniec kilowania, tylko
Dalej freekillujesz.
No chodź. Chodź.
No i za co go zabiłeś?
Ale nie mnie, ziomek. Tylko nie mnie, ziomek, wiesz o co chodzi. Nie mnie, nie mnie. Łapcie ziomek, ej. Ej.